Hello. czterdziesta sesja, tak? Dzień dobry. Kurczę, ja bym chciała porozmawiać dzisiaj o, już walę z grubej rury, bo po prostu e, wszyscy, którzy mnie oglądają, to wiedzą, o co mi chodzi i, e, i dlaczego ja to robię. Także e, ja tutaj po prostu chcę pokazać na swoim przykładzie, e, że zmierzenie się ze swoim własnym wnętrzem wcale nie jest takie straszne, tak? Że, yy, że to, że ludzie po prostu się trzęsą tak, bo po prostu muszą iść i rozmawiać o czymś, co, co ich gnębi i tak dalej, to to nie jest... Yy, to dobra, to nie jest wygodne i to nie jest przyjemne. Natomiast ulga, jaka przychodzi po tym, jest tak niewymownie e, wspaniała, tak? Że po prostu e, warto się jest na ten dyskomfort e, e, narazić, tak? Narazić, bo, bo później jest super, tak? I to nie jest proste, żeby po prostu, żeby się wywnę- uzewnętrznić, tak? No bo jak, jak to może być proste, tak? Czy ktoś nas tego nauczył, tak? My jesteśmy, ja mówię o osobach, które są między, między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia, tak? I to są dzieci ludzi, którzy żyli w czasach, mieli małe dzieci w czasach, w których nie było miejsca na miłość, tak? Natomiast było miejsce tylko i wyłącznie na coś, co było przeciwieństwem miłości, a mianowicie strach, ok? Ponieważ trzeba było walczyć o dwa pomarańcze i o paczkę kawy, tak? dwieście pięćdziesiąt gram. Mm. I kto się wtedy mógł skupić na tym, że dziecko potrzeby ma jakieś, a szczególnie y, kto to jest w ogóle dziecko wysoko wrażliwe, tak? Przestań, zostaw mnie i tak dalej, tak? Nie zawracaj mi teraz głowy y, i, i rzeczy, tak? Które trzeba było zdobyć, które były niezbędne do przetrwania w tamtych czasach, tak? Był, był ich brak, tak? Brak ciągle nie było. Nie było tego, nie było tamtego. System niestety przygniótł społeczeństwo, tak? Natomiast rezultatem tego, co się stało, co, co, co ten system zrobił z tym społeczeństwem, że po prostu pokazał im, że brakuje im, tak? To nawet jak już później mieli, to dalej im brakowało. I zaczął się pęd, tak? Najpierw yy, i można bardzo łatwo w to wpaść, tak? Natomiast nie trzeba. I decyzja jest teraz yy, taka. Albo ja będę ścigać się, będę jednym ze szczurów, który po prostu e, będzie sobie tutaj mm, porównywał się z sąsiadem, kto ma większy telewizor albo lepszy samochód.
Albo ja po prostu będę żyć swoim życiem i, i oderwę się od tego i zobaczę, że ten system mi szkodzi, tak? Że y, przekonania, które ja mam na przykład, na, nie wiem, na temat pieniędzy, tak? Na temat y, materialnych rzeczy, y, być może są y, na mnie już nałożone z góry, nie mam na nie wpływu. Y, natomiast jak te przekonania y, zauważę, tak? Bo coś jest w moim życiu nie halo, coś jest nie tak i coś chciałbym zmienić albo chciałabym zmienić, ale nie jestem pewna co, co to jest i skąd to wynika, tak? Ja chcę tutaj po prostu przy okazji tego porozmawiać o poczuciu braku moim, ponieważ mi ciągle czegoś brakowało. Ja miałam wszystko, a ja ciągle się czułam, że mi czegoś brakuje, tak? Ja miałam sześć godzin po pracy, a mi się wydawało, że ja nie mam czasu, tak? Ja miałam, e, miałam na koncie pieniądze, ale mi się wydawało, że jestem biedna, że mnie na nic nie stać, tak? Więc skąd to się wzięło? Z jakiegoś przekonania, tak? Ja chcę właśnie teraz się, się dowiedzieć dokładnie, o co, o co tutaj chodzi. W moim przypadku problem jest tutaj właśnie, jeżeli chodzi o materialne sprawy. Dlatego, że jak by ktoś po prostu wszedł do mnie, mojego domu, tak? Zobaczył mnie i, i, i ten, to tutaj nie ma braku, tu jest obfitość absolutna pod każdym względem, tak? Bo są wszystkie rzeczy, które są potrzebne, tak? Natomiast ja przez bardzo długi czas myślę, myślałam, że mi czegoś jeszcze, jeszcze brakuje, jeszcze mi czegoś brakowało, jeszcze czegoś nie miałam, tak? I to jest bez końca, tak? Jeżeli się nie, człowiek nie zatrzyma i sobie nie pomyśli, kurwa, no mam wszystko, a, a ciągle mi czegoś brakuje, no to znaczy, że jest, mam jakieś błędne przekonanie o rzeczywistości, tak? Bo przecież mam absolutnie wszystko. Nie umiem tego rozkminić i nie wiem, skąd to się bierze, ok? E, chciałabym mieć e, nieograniczony dostęp do pieniędzy. Mi na tym zależy. E, natomiast, żeby taki mieć, to trzeba wierzyć, że się na to zasługuje. Tak? E, o cholera, chyba coś tutaj wyjdzie zaraz. E, z tymi pieniędzmi to tak jest, że one mają, e, one mają jakby negatywny wydźwięk. Mi się wydaje, że przekonania, które ja miałam, tak, że na przykład ktoś, kto jest bogaty, to się tylko dorobił na czyjejś krzywdzie, tak, no a ja nie chcę się dorabiać. Jeżeli mam się dorobić tylko na czyjejś krzywdzie, to już wolę być biedna, tak? Nie chcę nikogo krzywdzić. Ale teraz mam błędne przekonanie, jest konflikt wewnętrzny, bo chcę być bogata, ale nie chcę krzywdzić nikogo przy tym. Tak? E, I teraz Pieniądze szczęścia nie dają. Ja pierdolę. E, pieniądze szczęścia nie dają? No ale na pewno go nie mącą, tak? Tylko szczęście jest w środku, pieniądze są na zewnątrz, tak? E, jeżeli ktoś jest bogaty, to jest zarobas? Czy na przykład e, woda, tak? Woda. Jeżeli jest jej dużo, to można się w niej utopić, tak? Ale jak jest jej e, mało, to jest potrzebna, żeby przeżyć. Jakie są przekonania na temat wody, tak? Jest w obfitości, jest w nieskończoności, tak? Bo nawet jakby zabrakło wody, to przynajmniej jest w oceanie, tak? I można sobie przefiltrować ją, tą sól i wypić. Więc co jest nie tak, że ja się tak bronię przed tym, żeby zarabiać pieniądze? Ja się tak bronię przed tym, żeby ich, żeby ich czasami nie mieć za dużo, tak? Nie wiem, z czym to ma wspólne, o co tutaj chodzi, ok? Chciałabym to rozkminić. Myślę, że ja sobie po prostu to rozkminię, skoro ja już zauważyłam ten problem, ok? Że on jest, ok? Bo ja jako człowiek, jak, jako człowiek, który jest na tej świecie, zasługuję na wszystko to samo, co inni ludzie, tak? I ja nie mam pieniędzy. Nie mam takiej ilości pieniędzy, jaka jest satysfakcjonująca dla mnie, tak? Bo to, co ja zarabiam, to są po prostu jakieś e, śmiechu warte orzeszki, które mi pozwalają, tylko po to e, chodzę do pracy, żeby, żeby przetrwać, żeby tylko przetrwać. Nie, nie mam dokładnie e, reszty, którą bym chciała mieć, żeby mieć nieograniczony dostęp do, do wakacji, tak? E, do, do, do przyjemności, tak? Takie przyjemności, jakie mi sprawiają radość, tak? Czyli, nie wiem, e, masaż, joga, tak? Żeby te rzeczy były dla mnie na dla mnie dostępne bez poczucia takiego, że ja muszę wybrać pomiędzy zapłatą, kurwa, jakiegoś rachunku za prąd, tak? A zapisaniem siebie na jakieś zajęcia e, albo na masaż.
On the T V and I had all his Netflix on it. So when I got into mine,
Tylko tak, to ma głębokie korzenie, ok? To ma głębokie korzenie i to idzie daleko w tył, w przeszłość, ok?
might be Jamie though.
Nie wiem gdzie.
See what he's like later on. All right, see you in a bit, babe.
Natomiast ja zauważyłam jeszcze jedną rzecz.
Rzecz jest taka, że jak ja wczoraj mówiłam o tym, o tej terapii, tak, jak fajne to jest i jak ważne, żeby, żeby siebie uzewnętrzniać, to powiedziałam coś o języku angielskim, że ja powiedziałam coś w języku angielskim, tak, że ja nagrałam filmik w języku angielskim. I ja się tak y, y, zaczęłam wtedy dukać, tak się zaczęłam jąkać, y, że się zorientowałam, że ja mam tu problem. Bo ja pamiętam, że ja się też tak y, dukałam i jąkałam, jak, jak chciałam się przyznać do tego, że ja mam partnera, tak? Ja nie umiałam tego zaakceptować, że, że ten, żeby, żeby to po prostu powiedzieć na zewnątrz, tak jakbym na to nie zasługiwała. I teraz ja się bardzo dużo napracowałam nad tym, żeby się nauczyć angielskiego, tak? E, nauczyć się w takim satysfakcjonującym dla siebie stopniu. Także no tutaj niskie poczucie własnej wartości mi bardzo pomogło w tym, <laughs> no bo chciałam być w czymś najlepsza, tak? Skoro ten, no to mm, idzie to w, od razu w parze z, z perfekcjonizmem, z tym, żeby musiało być idealnie. Także musiałam się nauczyć tego na tip-top. Przeginałam i siedziałam po nocach i y, kułam na, na, na banie całe wszystkie słówka ze słownika, tak po kolei, po stronie, po, strona po stronie. E, natomiast e, owszem, to była ciężka praca, nauczyłam się e, i, e, i umiem fajnie biegle mówić w tym języku, natomiast dlaczego ja e, się tego wstydzę? Tak? To znaczy, ja się tego nie wstydzę, ja, ja to po prostu biorę jako naturalną rzecz, natomiast ja e, z jakiegoś powodu e, czuję, czuję coś, coś niewygodnego, okej? Ło, już podchodzi pod powierzchnię, już, już, zaraz się rozpłaczę. I to jest właśnie najfajniejsze w tym wszystkim, okej? Tutaj jest tylko taka dygresja, ja za, zaraz będę mówić y, o tym angielskim dalej. Jeżeli zaczyna się człowiek y, zastanawiać nad swoim zachowaniem y, i nad swoimi reakcjami, to z wnętrza wychodzą czasami rzeczy, które są oczywiście niewygodne, tak? I to jest e, widoczne tutaj. I ja właśnie chcę pokazać to na tej terapii, którą wrzucam tutaj i też się na niedogodność jakby narażam, ponieważ nie, nie zawsze e, takie zachowanie się ze zrozumieniem spotka, tak? Takie czynności się nie zawsze spotykają ani ze zrozumieniem albo z, z pozytywną reakcją. Natomiast co ja chcę przez to pokazać, to to, że że się nie ma czego bać, bo we wnętrzu, tak, te demony, które siedzą, to one wcale nie są takie straszne, ok? E, I I ja wiem, że takie teksty jak przestań się mazać, tak? Albo jesteś beksą, na pewno nam nie pomogły w dzieciństwie, tak? Nie każdy tak miał, nie, natomiast niektórzy tak mieli i niektórzy są wysoko wrażliwi i płaczą częściej, niektórzy nie mają takiej potrzeby, natomiast wszyscy płaczą po to, żeby się oczyścić z właśnie uczuć, które są trudne. I to jest jakby naturalna, naturalny proces oczyszczania się człowieka, każdego, tak? I ja tutaj współczuję bardzo, bardzo mężczyznom pod tym względem, dlatego że na nich jest chyba największe, najbardziej na, nałożony jakby tutaj program, który nie pozwala im na płacz. Natomiast, bo przestań się mazać i nie bądź ciotą, tak? Albo jesteś mięczakiem, tak? Bo płaczesz i tak dalej. Natomiast jest to najważniejsze na świecie, żeby taki mężczyzna się wypłakał, bo jest tak samo człowiekiem, <laughs> chociaż jesteśmy innym gatunkiem chyba z ni- jakby jako kobiety i mężczyźni, natomiast to mamy, to, to co mamy wspólnego, to program, który nas oczyszcza, tak? Łzy, które nas oczyszczają z nadmiaru niepotrzebnych emocji i uczuć. Natomiast jeżeli ktoś ma program wbity i przekonanie, że, że musi to blokować, bo inaczej będzie, jest uwarunkowany i utożsamia się z tym, że płacze jako ktoś i, i to jest negatywne uwarunkowanie, no to niestety będą tam, będą tam problemy. To jest, kurde, ja nie umiem tego wytłumaczyć, ale to jest tak jakby na przykład ktoś nagle powiedział, mamy lwy i lwice, i ktoś by na, na, nagle powiedział, że tylko lwice mogą jeść mięso, tak? Tylko lwice mogą jeść mięso, a lwy muszą jeść e, liście, ok? No i lwy zaczęłyby jeść te liście, ale czują, że kurde, oni chcą mięso, tak? Muszą jeść mięso, przecież e, e, oni tego pragną, oni tego łakną, oni tego potrzebują, a, a nie mogą. A i ktoś im wkręcił, że oni muszą jeść, jeść e, rośliny. Tak samo jest ze łzami, ok? I w momencie, kiedy przychodzi coś, pod powierzchnię podchodzi, bo wybrzmiewa to uczucie na zewnątrz i po to mamy struny głosowe i większość z nas mówi, potrafi mówić, tak? Żeby powiedzieć to, co czuje i to, co we wnętrzu się ich dzieje. Jeżeli nie zrobisz z tym porządku, to będzie to się działo i się po prostu w tej rzeczywistości to pięknie jakoś ci ujawni, tak? Mm. I co ja mówiłam? Aha, wątek, tak? Kolejny. Ja chciałam po prostu mówić o tym, jak ważne jest to, żeby sobie, żeby się uzewnętrzniać. A, straciłam wątek.
<laughs> Przypomniało mi się. Mówiłam o tym właśnie, że to jest ważne, tak, żeby mówić i tak dalej. E, gadać, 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 bo coś się uzewnętrznia, bo w końcu coś się uzewnętrzni, jak się po prostu... E, tylko to nie chodzi o to, żeby tylko mówić. Tylko mówić to, żeby coś powiedzieć, to trzeba coś zaobserwować, tak? Zaobserwować siebie i swoją reakcję, tak? Bo skupianie, ym, skupianie uwagi na zewnątrz, y, to rezultatem tego była w moim przypadku depresja, tak? Dlatego, że za dużo jest ludzi i za dużo jest zachowań różnego rodzaju i za dużo jest bodźców na zewnątrz, żeby się y, być w stanie y, na nich skupić, tak? Natomiast po to mamy siebie, tak? Żeby, żeby ten obraz sobie zbudować taki, jaki nam się podoba. I teraz i, i nasze życie. I teraz tak, mo- moją obserwacją swojego zachowania, swojego indywidualnego, i to jest najfajniejsze w nas wszystkich, bo możemy się właśnie zakochać w tym procesie poznawania siebie, tak? Że my, każdy ma siebie i każdy jest inny i każdy ma inne zachowania. I jeżeli my, ja, ja wiem, że to by była utopia, tak? Jakby każdy pracował nad sobą, bo nie, bo, bo nie każdy ma na to czas albo przestrzeń. Ja mam akurat, mam, mam szczęście, no i ja teraz po prostu to chcę pokazać też innym, tak? I, i będą mogli sobie wybrać, czy to jest tego warte, czy nie. Natomiast y, dla mnie, moj, moim zachowaniem ostatnio, wczoraj, jak ja się tam po prostu zaczęłam dukać i jąkać na temat tego języka angielskiego, o, pajączek, to chciał być na pierwszym planie, e, to, a następny, tak, tak, teraz jest taki czas, że te pająki tutaj są małe. E, po prostu ja nie chcę, żeby ktoś inny poczuł się gorszy z tego powodu, że ja umiem coś lepiej. Tak. Dlaczego? Skoro ja odniosłam sukces, tak? I to ma, to jest bezpośrednio powiązane z brakiem moim pieniędzy, tak? Dlatego, że jeżeli ja po prostu sobie nie pozwalam na radość ze, spo, z, ze sposobu, w jakim ja y, żyję, tak? Na radość i dumę z tego powodu, że ja, y, że ja odnoszę sukcesy, bo, bo nauczenie się języka jakiegoś obcego to jest sukces, tak? Bo y, i operowanie w nim w, w stopniu biegłym, a ja tak bardzo y, blokuję siebie, tylko czemu, tak? Tutaj mi teraz zaczęło się napinać.
E, z tego powodu. I dlatego ja, ja tak jestem wkręcona w ten proces e, naprawy siebie. Dlatego ja jestem tak wkręcona na, w, w proces jakby leczenia siebie, tak? Ponieważ wszystko ma ze sobą związek, ok? I można się zakochać w sobie i można się zakochać w swoich procesach, w, w, w tym, co zachodzi we wnętrzu, tylko że ważne jest, żeby to po prostu gdzieś tam też starać się zrozumieć, tak? Bo nie zakochasz się w nikim, dopóki nie zrozumiesz tej osoby, tak? I nie będziesz jej akceptować, więc jeżeli zaczniesz od środka, tak? I zastanowisz się, dlaczego tak jest i postarasz się tą osobę zrozumieć i zrozumiesz siebie, dlaczego robisz takie rzeczy i zrozumiesz e, i zaakceptujesz to, że niektórych rzeczy nie rozumiesz, dlaczego tak jest, tak? Dlaczego ja tak robię, tak? Że czasami może jeszcze nie jestem na to gotowa, żeby zobaczyć korzenie tego zachowania, tak? Ale akceptuję to, że tak zrobiłam, na przykład akceptuję to, że ja taka jestem. To o ile łatwiej będzie zaakceptować zachowania innych ludzi, tak? I zrozumieć też drugiego człowieka, tak? Że on nie jest e, zły, bo on, nie wiem, powiedział, że ja jestem jakaś tam taka, tylko gdzieś tam też wykorzystał e, albo wykorzystała mnie do tego, żeby coś sobie uświadomić o sobie, tak? Że ja tutaj nic, nie jestem żadną ofiarą losu, że ktoś mi tam coś mówi przykrego i ja tutaj będę płakać w poduszkę, bo ja jestem taka biedna, tylko po prostu ktoś akurat wykorzystał mnie do, do tego, bo żeby wylać na siebie, na mnie swój ból, tak? Bo już miał go za dużo, tak? I nie wiedział, co z tym zrobić. No i akurat się ja, ja się tam gdzieś napatoczyłam. I to też na pewno nie jest przypadek, bo jeżeli ja <laughs> się interesuję rozwojem osobistym, no to to jest dla mnie bardzo duża dawka takiego materiału, na którym ja mogę pracować później, tak? Ja teraz mogę zaakceptować, bo pobyć w tym nieprzyjemnym, w tej nieprzyjemnej sytuacji, w tej lipnej sytuacji, w tym wstydzie, w tym, w tym wstręcie, w tym, w tej niechęci do tej osoby, tak? Że po prostu ona tak mi zrobiła i ja mam taką niechęć i, i ja się poczuję, że ja mam tą niechęć, ale jako człowiek mam prawo mieć niechęć i, yy, i po prostu będę w tym siedzieć i poczuję to i poczekam, aż to przejdzie, a potem będzie mi znowu przyjemnie. No to to jest właśnie praca nad sobą, tak? Natomiast co ja robiłam, to ja blokowałam się, blokowałam wszystko, blokowałam wszystkie te, te negatywne odczucia. Nie chciałam ich czuć, bałam się tego, bałam się tego wstrętu, bałam się wstydu, e, bałam się e, po prostu wszystkich negatywnych emocji, jakie mogły być. Natomiast e, jak zaczęłam mówić, obserwować siebie, zastanawiać się, dlaczego ja tak robię, odkrywać to i wypowiadać to, i to zaczęło wszystko mi wy, ten, ojeju, pan tutaj e, coś naprawia, idę do domu.
Ja teraz potrzebuję się zastanowić, dlaczego ja uważam, e, dlaczego ja chcę, żeby innym ludziom było lepiej. Tak? I nie potrafię e, przyznać się do czegoś, że zrobiłam coś naprawdę fajnie, tak? E, I sobie mm, pogratulować i, e, i, się, i się cieszyć tym, że ja, że ja to mam, tak? Być może ja się boję mieć pieniądze, e, żeby innym nie było gorzej, tak? E, bo na przykład e, innym będzie przykro, bo ja będę bogata, a oni nie. E, też może tak być. Nie wiem, skąd to wynika, bo skoro ja e, <clears throat> mówię na przykład, że język angielski e, znam biegle, tak? A, a nie chcę, nie, nie chcę się do tego jakby przyznać. Nie chcę się do tego przyznać, bo przecież, kurde, jak ja powiem, że, że ja umiem biegle angielski, a ktoś inny nie umie, tak, to jemu będzie przykro z tego powodu, tak? No kurde, no to co za bezsensowne w ogóle myślenie i czemu tak mam, tak? Nie wiem, czemu tak mam i, i, i ale coś już tu jest, tak? Natomiast zauważyłam to i to jest, zauważyłaś to i teraz ty się zorientujesz, dlaczego tak jest, okej? <laughs> Kurde, no coś wyłazi, tylko że akurat ja tego nie rozumiem, tak? Tego akurat nie rozumiem, dlaczego tak jest. Natomiast teraz już sobie na spokojnie posiedzę z tym i się z tym wypłaczę. Także nie ma, nie ma strachu, tak? Przed tymi negatywnymi uczuciami. Nie powinno się bać, nie bójcie się tego, okej? Bo można to przeżyć i wypłakać to, bo po to jesteśmy i po to mamy te łzy, żeby one poleciały, bo dopiero wtedy, jak wyleci to, to w środku robi się miejsce na nowe, okej? I nowe przekonania, jak się je po prostu później w, w końcu sobie mm, już za, zakorzeni na nowo, to można na tej podstawie budować swoje szczęśliwe, zdrowe i życie, które, które opiewa w obfitość. Także wszystkiemu temu życzę. Dziękuję bardzo. Pa, pa.